Dzień dobry, Dzień z życia ogrodnika amatora. Dzisiaj zapraszam na odcinek, tak jak obiecałem, taka seria o budowie domu, jak samemu zbudować dom. No w tym odcinku nie będę jeszcze budował, ale dzisiaj w tym odcinku chcę Wam pokazać, powiedzieć, opowiedzieć, jaka biurokracja jest, jakie dokumenty musimy załatwić, gdzie złożyć wniosek o pozwolenie na budowę, jak długo to wszystko trwa. Więc jeśli jesteście ciekawi, krok po kroku załatwiania pozwolenia na budowę, to zapraszam do tego odcinka. Jesteśmy tutaj w miejscu, gdzie może jak się uda oczywiście, ale taki jest plan, takie założenie, powstanie mój dom. W tym miejscu, na tej działce około 15 arów, mniej więcej około 15, dlatego że ja sobie mogę powiększać, bo ten teren mam taki duży. Ja mam w ogóle tutaj 5 hektarów, takich trochę rolniczych, ale ten teren jest pod zabudowę tutaj pod tym lasem, więc 15 arów mniej więcej przeznaczę na taki teren domowy. I teraz mam tutaj ściągawkę, żeby o niczym nie zapomnieć. I pierwsza rzecz to musimy iść do urzędu gminy w miejscu, w którym zamieszkamy, w którym chcemy budować dom i musimy złożyć wniosek o wypis z miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. A jeśli nasza działka nie jest objęta miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego, trzeba wystąpić o wydanie decyzji o warunkach zabudowy. Ja sobie muszę to czytać, żeby Wam precyzyjnie powiedzieć. Ja sobie załatwiałem właśnie wypis z miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. Gdy już uzyskamy ten wypis, to musimy dokładnie sprawdzić, jakie tam są wytyczne, bo w takim planie będzie zapisane, jaki kąt nachylenia dachu na przykład, nawet jaką kolorystykę dachu w danej miejscowości, w danej gminie należy zastosować. Czy w danym miejscu ten projekt, o który chcieliście, będzie wkomponowany w otoczenie, czy po prostu dostaniecie na to pozwolenie w późniejszym czasie. Drugim elementem potrzebna jest mapa do celów projektowych. W tym celu należy znaleźć w swoim otoczeniu, w swoim miejscu zamieszkania najlepiej geodetę i porozumieć się z nim, zapytać się, ile oczywiście to będzie kosztowało i poinformować go, że chcecie budować dom i żeby Wam wykonał taką mapę do celów projektowych. Geodeta będzie musiał nanieść na tej mapie wszystkie przyłącza takie, czyli wszystkie instalacje, które są w sąsiedztwie tej działki, czyli sieć energetyczna, wodociągowa, kanalizacyjna czy gazowa. Na tym etapie warto się już zastanowić, gdyby nie było sieci kanalizacyjnej, co wtedy?
Warto to przedyskutować już później z projektantem, czy będziemy projektować oczyszczalnię taką przydomową, biologiczną, czy szambo bezodpływowe, ale też do tego wszystkiego będziemy musieli mieć po prostu takie warunki, jak chodzi o przyłączenie tego gazu, jeśli byłaby nitka, jeśli chcemy tak zrobić, wodę jak będziemy podłączać, czyli od spółki wodociągowej, czy od spółki kanalizacyjnej, jak na moim przypadku musiałem uzyskać informację, że moja działka nie będzie podłączona do sieci kanalizacyjnej i jestem zmuszony de facto zaprojektować oczyszczalnię czy szambo bezodpływowe. Na tym etapie warto też się zastanowić, czy nie wynająć sobie firmy geologicznej, czyli geologa, który zrobi nam odwiert na danej działce, żeby sprawdzić, jakie jest podłoże. Bo to bardzo się przyda architektowi, który będzie adoptował nasz projekt do naszych celów, do naszej działki. Będzie mógł zaprojektować, jak wykonać odpowiednie fundamenty, ławy i tak dalej. Oczywiście, że podczas kopania też będzie widać mniej więcej na tą głębokość około 2 metrów, jaki mamy przekrój, co my tam mamy, wtedy możemy decydować. Ale w fazie projektowej z pewnością taka opinia geologa po odwiertach na przykład 5-metrowych, bo tak to się robi, z pewnością się przyda. A jeśli będziemy chcieli budować szambo, to do celów projektowych również będzie to potrzebne, czy właśnie do tej oczyszczalni, jaka jest struktura tej gleby, jak ona się odsącza, ta woda, która będzie ewentualnie z tej biologicznej oczyszczalni, gdzie się będzie wydostawała, czy będzie przesiąkliwość, więc to i tak, i tak pewnie by Was to nie minęło, te odwierty, więc może warto się zastanowić. Ja też sobie wykonałem taki odwiert, dlatego że ja wiedziałem, że tutaj mam bardzo taką ilastą ziemię, glebę. Następnie wybieramy projekt, ale wybierając projekt zwróćcie uwagę na to, jakie macie możliwości finansowe, czy kredytowania, czy będziecie w stanie wybudować taki dom, bo może każdy by chciał duży pałac, który ma kilka pokoi, kilka łazienek, kilkanaście <laughs> pokoi, może nawet miejsca garażowe na kilka samochodów, ale pamiętajcie, musicie planować tak, żeby móc to wybudować, bo inaczej to jest bez sensu. Ale jak już sobie ustalicie, jaki macie budżet, jakie macie możliwości finansowe, jaki dom możecie wybudować, to szukajcie, długo szukajcie, aby był naprawdę fajny, dlatego że wy macie w nim mieszkać. Nie idźcie na kompromisy, szukajcie dalej. Projekty gotowe możecie znaleźć w internecie od 2 do 5 tysięcy złotych, to już naprawdę jest ogrom, przekrój bardzo. Często też w takich projektach gotowych nie wszystko Wam pasuje. Możecie go wtedy dać architektowi do tak zwanej adaptacji, przerobienia. I taka adaptacja i przerobienie kosztuje od 2 do 5 tysięcy, czyli w sumie prawie 10. Może kosztować projekt gotowy plus ta przeróbka architekta.
I adaptacja. Możecie też zgłosić się do architekta, żeby Wam zrobił projekt od podstaw, ale ten koszt też będzie około 10, 11 czy 12 tysięcy złotych. Musicie sami pomyśleć, posprawdzać, w okolicy zobaczyć, a może kupicie taki gotowy projekt, który nie będzie wymagał przeróbek. Tylko mimo wszystko on też będzie musiał być zaadoptowany przez projektanta akurat do planu zagospodarowania przestrzennego, do tej działki, gdzie się znajduje. On będzie musiał po prostu być usytuowany i tak, i tak zapłacicie około 2000 złotych, myślę, za taką adaptację. Te ceny to jest stan na 2023 rok i to jest województwo śląskie. Nie wiem jak w innych województwach, ale tak u nas mniej więcej się kształtuje, jak chodzi o architektów. Taki odwiert geologiczny to jest około 600 złotych za kilka tych odwiertów i wydanie opinii geologicznej odwiertów. I jak już znajdziecie projekt, to poszukacie architekta i z tym architektem możecie już porozmawiać, żeby on Wam przygotował całą dokumentację, bo tak przeważnie się robi, że ten architekt już Was prowadzi trochę za rękę aż do momentu złożenia wniosku do starostwa. Do starostwa, dlatego że tam składamy wniosek o pozwolenie na budowę, bo to starosta w danej miejscu, gdzie mieszkacie, w danym miejscu, decyzją administracyjną w ciągu 65 dni powinien wydać decyzję o pozwoleniu na budowę, jeśli projekt jest prawidłowo złożony. No trzeba się liczyć, że w różnych starostwach mogą być różne wymagania, chociaż te ogólne powinny być takie same. No ale takie powiedzenie nie ponumerujesz, nie wybudujesz, to też wśród pracowników Wydziału Architektury można słyszeć, więc no trzeba się uzbroić w cierpliwość, no i 65 dni i możecie mieć pozwolenie na budowę. Jeśli interesuje Was temat budowania domu i sposobem gospodarczym, bo też tak mam zamiar, to znaczy nie będę wynajmował firmy, chcę to robić samemu przy pomocy specjalisty. Jak będziemy szałować, to mam znajomego kolegę, który mi pomoże, coś mi podpowie. Tak samo jak będzie zalewanie, czyli zbrojenie wcześniej, potem murowanie. Mam nadzieję, że będę murował sam. Może murarz mi wyprowadzi tylko kolega rogi i potem będziemy robić, ale będę to robił swoimi rękami w jak największej mierze sposobem gospodarczym. Jeśli jesteście też ciekawi, jakich narzędzi będę używał, jakie maszyny będą tutaj, to śledźcie kanał, śledźcie przynajmniej tą playlistę o budowie domu, dlatego że też postanowiłem wypożyczyć mini koparkę z Chin, ale to zobaczycie też i będę nią robił. Jeszcze nigdy nie pracowałem. Chcę wyrównywać teren, chcę kopać fundamenty, chcę przesadzać tutaj te choinki, które widzicie. Już kupiłem też niwelator terenu, bo bardzo mi się przyda, bo tych prac będzie dużo, no nie wyobrażam sobie, że będę pożyczał, bo to by mnie przerosło. I wiele innych narzędzi czy pomysłów będę wykorzystywał po to, żeby ten dom wybudować bardzo dobrze, żeby spełniał wszelkie wymagania, ale też chcę mieć satysfakcję, że go wybuduję własnymi rękami. Mam nadzieję, że w ciągu 12-18 miesięcy maksymalnie ten dom powstanie i będzie wykończony.
Czy jest to możliwe? Ile to będzie wszystko kosztowało? No finansowanie, już mówiłem Wam w ostatnim odcinku, że nie dostałem kredytu dwuprocentowego. Inny odcinek mówił o tym, jak uzyskać, jakie są pułapki w kredycie dwuprocentowym. To też zapraszam do tego filmu. No dzisiaj biurokracja, która niestety jest, no ale trzeba złożyć wniosek i jakie dokumenty na pozwolenie na budowę. Przy okazji chciałem Was zaprosić do zapoznania się z moją książką, którą wydałem. Wprawdzie o uprawie owoców i warzyw, amatorska uprawa warzyw i owoców, ale książka wydana w klasie premium, 250 stron, kredowy papier, setki, setki zdjęć kolorowych, informacji dużo. Więc jeśli nie macie pomysłu na prezent chociażby na święta, to zachęcam do wejścia na sklep amatorskauprawa.pl. Tam w okresie przedświątecznym postaram się wszystkim, którzy zamówią do świąt, do 20 grudnia tą książkę na moim sklepie, wysłać nasiona ciekawych odmian pomidorów jako kolekcjonerskie, bo inaczej nie można, ale możecie je otrzymać, więc zachęcam również, jeśli chcecie dedykację bądź autograf, to zapraszam do tego, żeby napisać podczas zamówienia. Będzie mi bardzo miło, a sprzedaż książki wspomoże moją budowę, bo nie ukrywam, nie mam wszystkich pieniędzy, żeby wybudować dom z oszczędności. Muszę sprzedać tą książkę. Więc możecie tak mnie wesprzeć i taką cegiełkę dorzucić do mojego domu. Będzie mi bardzo miło. Zamiast postawienia kawy wirtualnej kupcie moją książkę. Dzięki za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia.